Cześć, widzowie, i witam Was w kolejnym odcinku przeglądu sklepu. Dzisiaj jest 22. No i teraz tutaj widać na tych mamy nowy strój Eko. No niestety nam to zaspoilerowało. I dobra, mamy tutaj Eko. No to zobaczmy tego skinka. Ma to związane z OG, nie? OG mapą. Tutaj posrach pożeracza, no to jest taki sam kilof jak ma misiek. Tutaj Izabel. No, może być. Mgła. No, mgła jest spoko skinkiem. <clears throat> Dobrze. O, rekinki! No, rekinki są nawet spoko. Więc jak ktoś by miał kupować ogólnie z Was, mógłbym polecać, ale no, mi to tam obojętne. <laughs> Castor. No ten skin akurat mi się nie podoba. Dowódczyni drużyny metalowych. No ten skin jest fajny, bo pani Misia! <laughs> Moc gwiazdy. Wiaderka w ruch. Wyjec. I niezgrabne ludki. Okej, co mamy na dole? Uhu, klasyczne bambiczki. Uhu. Uhu. No, to dobra. A no i tutaj wszystkie paki. Mam jeszcze jedną wiadomość, której nie chciałem mówić, ale dobra, może dwie. Że pierwszą, że jeśli ktoś ma jakiś pomysł na serię, możecie pisać na Instagramie Igorinoyt Oficjal. Możecie to pisać do mnie na prywat, jak ogólnie o jakąś serię, bo jak wiecie, pod przeglądami sklepów takimi krótkimi, zawsze są włączone komentarze i to nie ja włączam, tylko YouTube, nie wiem. <clears throat> Dlatego piszcie do mnie na Instagramie Igorinoyt Oficjal, no jakiś pomysł o serię. No i dzisiaj wlatuje przegląd mojej szafki. A ja się z wami żegnam i cześć!